Cześć wszystkim, z tej strony Paweł, a teraz sobie... Dzisiaj jesteśmy na pikselowym wzgórzu i jako, że zbliżają się święta, ponieważ y, dzisiaj mamy dwudziestego grudnia i pada deszcz. Y, powinien padać śnieg, no ale y, tam kiedyś padał śnieg. Wow, tam kiedyś padał śnieg, ale już nie pada. Nie wiem czemu. Tam teraz pada deszcz. A dzisiaj zrobimy sobie magazyn, gdzie umieszczę swoje rzeczy, ale będę potrzebował jeszcze tabliczek. Chociaż przed chwilą byłem po drewno. No i znowu zlagowało mi Minecrafta i nie chciało mi wziąć kilofów. Idę po drewno jeszcze raz. Albo bez tabliczek. O, to jest właśnie dobre rozwiązanie. Bez tabliczek. Wszystko wrzucać po kolei. Jak leci, bo mam za dużo. Y, jesteśmy dzisiaj w kopalni. Y, ja mieszkam ogólnie z Nexem. Jak może, jak mogliście zauważyć w odcinku walecznego, mm, to zniszczyło mi... To Waleczny nie przedstawił mojego domku. Ale to też jest plus, ponieważ zniszczyłem ten domek i teraz mieszkam z Nexem. Dzisiaj zajmiemy się także kopalnią. Kopalnia tu, kopalnia tam, kopalnia jest wszędzie. Teraz sobie zakopiemy, o, kobla odkopiemy. O, no i tutaj zaczniemy y, kopać swój magazyn. I ogólnie to nie będzie na timelapsie, ponieważ chcę wam pokazać, jak długo zajmuje wykopanie dużego pokoiku na magazyn. I do tego puścimy sobie kilka piosenek, tylko włączę iTunesa. Poczekajcie, bo... A zresztą. Oj, źle wpisałem. No i dobra, iTunesa tylko włączę. I nie będę wam puszczał żadnych polskich kolęd, bo nie ma sensu puszczać kolęd. Puścimy sobie po prostu coś ze mnie. I tutaj wykopiemy taki sobie pokoik. Wow. Dobra. iTunes się tam powoli będzie włączał. A my w tym czasie... O, żelazo. To my sobie w tym czasie wykopiemy żelazo.
I inne surowce, jakie znajdziemy. Zanim iTunes się włączy. O, zresztą już się włączył. Mam iTunesa. Let's give it, give it one more life. Let's give it, give it one more life. O. O, dobra, teraz muzycz-, muzyczka nie będzie mnie zagłuszać, mam nadzieję. Dobra, jeszcze trochę to ściszę. No, jeszcze tutaj ustawienia <laughs> zmienię, wybaczcie, że to teraz tak długo trwa. O, dobra. Oh, just say I love you. I just call to say what I can. Ja ogólnie oryginalnej wersji nie lubię. Yy, remix to ogólnie może być, nie? Ale oryginalna wersja to jest taka, taka sobie. Yy, I just go, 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 I just, I just go. D J! Hej! I w następnym odcinku postaram się już z kamerką. Dobra, będzie. I just want to say I love you when I need you most. Tej ściany w ogóle nie będę ruszał, ponieważ jeżeli tą ścianę przekopię, to dokopię się aż tam. Tego nie mam zamiaru ruszać, ponieważ mogę się dokopać do mojej kopalni. O, zaraz wejdzie oryginalna na serwer, czyli Klaudia, bo jest na Skype'ie. Mm. No dobra. Mam osiemnaście skrzynek. Dobra. Starczy.
Pierwsza skrzynka, druga skrzynka i trzecia skrzynka. Już jest mniej skrzynek. Jak widzicie, to jest bardziej wydatny, wydatniejszy sposób, ponieważ macie trzy skrzynki w jednym miejscu. I nie musicie tak stawiać, to jest bardzo wydatny sposób. Już mamy sześć. Nie mam drewna na pochodnie niestety. A nie mam, nie chce mi się iść na górę po pochodnie. A nie chce mi się wpisywać komendy home, ponieważ mam tam ustawione kopalnie, bo trudno trafić do kopalni. O, no i jest dobrze. O, albo ja sobie tutaj set home ustawię teraz. Myślałem, że będzie szybciej oryginalna, <laughs> mi się tak wydawało. No, no ale cóż. Yy, jako ze zbliżającymi się świętami mam yy, strój świętego Mikołaja, tworzony osobiście przeze mnie. Tak samo mm, jak tamten ostatni skin, który był yy, właśnie, teraz będziemy może lepiej słychać, jak tamten ostatni skin, który był właśnie też tworzony przeze mnie w moim pierwszym poradniku, jak mieć pelerynkę do Minecrafta, której dzisiaj niestety nie mam, ponieważ nie chce mi się załadować pelerynka, nie wiem czemu, zjem, wszamamy coś. I cały czas spada deszcz. Je, je, e, e. O, o! Little butt shaker. Wake up, wake up. Mm, wungiel. Stand up, stand up. Dobra, może trochę węgla mamy, to trzeba przyznać. Ile my tu będziemy mieli teraz miejsca? Dobra, to tak, z tej skrzyni zabiorę wszystko, co się da. Oczywiście. Ja zbroi noszę na sobie. O, jest zozol. Dobra. O, o Jezu, sorry, ho. Ja. Home.
Tak, y, tutaj pisze, że właśnie robi tła na kanał. Żeby chociaż taka fajna aura była. O. Nie, bo to jest światło. Ja sobie stąd pochodnie zabiorę. <laughs> Tu. Tak, Zozo robi tła na kanał. Zapomniałem miecza wsadzić. Away from me to Jamaica, pre party shaker. I będą jeszcze dwie skrzynki. Yy. Oh, yo. No i dobra. Teraz tak, jest Zozol. To, to jest fajnie, że jest Zozol. Na początku nie wiem czemu, ale Nex mnie nie lubił. Niko! Jezu, zniszczyłem podłogę. Zniszczyłem podłogę u siebie, a, u, a dachu Nexa. Ale ogólnie to jest yy, piętro, taki piętrowiec bardziej, taki wieżowiec. Tak, mam trzy diaksy. Tak słabo coś. Nie mam szczęścia do diamentów. O, pochodnie. Ogólnie to nasz dach wygląda tak. Tu, gdzie zaczynaliśmy. I nie wiem, kto to postawił. Nie ma. Na to się mogę jeszcze trochę zgodzić. Dobra, na to się zgodzę. Wow. No właśnie. Hmm. Nie wiem, ale jak ja nagrywam ogólnie Camtasia Studio. Tego nie obraźcie się, jeżeli widzicie teraz przybliżenie, jak ja na coś natykam. Ja nie umiem tego naprawić, nie wiem, dlaczego się tak dzieje, czy to są jakieś bugi. Ja ogólnie nie lubię nagrywać Frapsem. Yy, ponieważ Fraps mi strasznie laguje Minecrafta, Camtasia jest bardziej taka lepsza, mi się wydaje, do nagrywania.
Ale to mi się zbliżenia robią, jak na coś naciskam, na przykład teraz to macie pewnie zbliżenie i nie wiem jak, yy, co jest tego przyczyną. Yy, jeżeli wiecie, to piszcie od razu w komentarzach, ja to naprawię. Yy, coś mi się wydaje, że mnie ta muzyka zagłusza, trochę ściszę. Oh, oh, oh. Come back to the more. And now we're getting harder and harder. Sexy another show it down. Albo nie, chociaż niech jedna skrzynia tutaj zostanie. Mm, trudno, że pusta. Chociaż to zabiorę. O! T, O, I, T, P. Jezu, T, P, A, C, C, F. All is more. The floor. Now we're getting harder and harder. Put me up. Spoko. Yy. Tak więc tam będą moje itemki teraz. A teraz was oprowadzę, ponieważ już jest zrobiony. Tego was teraz oprowadzę, ponieważ nie mam zamiaru tak kopać. O, akurat się rozchmurzyło. Więc tak, pierwszy domek to już zobaczyliście, to jest mój Inexa. Yy, dobra. Drugi domek, tam to jest domek Astena. Kiedyś mieszkał z Klaudią. Yy, teraz Klaudia się wyprowadziła. To jest dom Astena. Kiedyś był do Astena i oryginalnej. No więc tak to wygląda. Że tutaj ma łóżka. Yy, nie wiem, do czego jest ta dźwignia. A, chyba już wiem, do czego jest ta dźwignia.
Tak, już wiem, do czego jest ta dźwignia. Uff. No i opadł. Stoi! <laughs> Dobra. Yy, dobra, domek Astena. Yy, tu jest ogólnie jakaś wieża z lawą, Jezu. Tam jest wieża enchantu chyba. U góry jest enchant, mi się tak wydaje. Bo ostatnio gdzieś byłem enchantować. Tak, tu jest wieża enchantu. No, ale że trzynasty level poszedł w dupsko, to sobie nie, <laughs> nie zenchantujemy. A że musiałem się ciskać do spacji, żeby wam pokazać. Mm, tam jest jego kopalnia. Z tego co wiem. Tam jest jego farma, tam z tyłu domku. O, tam to jest farma. No i kolejny domek. Yy, to jest dom Szczur dziesięć. Mi się wydaje. Tu jest publiczna kopalnia. Cool Life. Tam jest domek Zozola, jak już widzieliście w odcinkach Walecznego. Yy, to tam jest domek Zozola. Well, it's beautiful sea and be so be happy. Tu się buduje mm, Kicuki. Yy, Kicu. Tak, tu się buduje Kicu. I tam są ogólnie skrzynki Kicukiego. Tam jest jedna. Aston zabrał wszystko, co Kicukiego. Yy, tam jest nasz domek mój i Nexa na drzewie. A tu jest mm, rezydencja Walecznego, Skrakowanego i oryginalnej, czyli Klaudii, która mieszkała z Astenem. Tak, tutaj jest y, pokój chłopaków. To jest chyba Walecznego, a to jest... Y, tak, tam to jest Walecznego, a to jest Skrakowanego. Tam na dole mają kopalnię. Y, u góry jest y, pokój oryginalnej. Kulcacek. Tak, kulcacek, a tu jest... A kulcacki tu są.
Mm. Tu są jakieś tam ozdoby. Tu mają wyjście. Tam oczywiście z tyłu, o tu są farmy, tam jest kopalnia, mi się tak wydaje, bo nigdy tam nie byłem, ale że jestem świętym Mikołajem. Ej. Nie bójcie się, nie wypuszczę was, krówki. Mandzie! Nie wyjdziecie. Yy, tak, chyba tam jest kopalnia. Nie, tu jest magazyn skrakowanego, nie wiem. Tam jest, mi się tak wydaje, że magazyn już walecznego. Albo kopalnia. Walecznego. Yy, teraz pokażemy wam rezydencję Zozola i B Z. Tak, B Z. Chyba jakoś tak to się czyta, nie pamiętam już. Nie pamiętam, bo ja dawno już u Zozola nie byłem przy domku. Bo ja cały czas jestem właśnie... A, zapomniałem. O, animacji chodzenia nie miałem, bo to fajnie wygląda. Lucky diamond, shine lucky diamond, shine lucky diamond. O, wró-, powrócił nasz piękny mostek, który został spalony przez kogoś. I nie chcę mówić przez kogo. Diamond. O, jest tabliczka. Tak, Bejzeta i Zozola. Y, więc tu mamy łóżko. Po co tory? Dobra, nie wiem po co te tory. Y, tu jest y, jakiś tunelik, a tu jest chyba wyjście awaryjne. Y, tu jest balkonik. Tu jest pusto na razie. A tutaj jest taki jakby strych, coś podobnego. Tu są fajne okna i kolejny balkonik. Mm, ktoś zniszczył płotki. Ja to naprawię. Naprawiłem. <laughs> Dobra, ale i tak naprawiłem. La, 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 I tym właśnie miłym akcentem, tym lalowaniem, yy, będę się chyba z wami żegnał, ponieważ odcinek trwa już dwadzieścia jeden minut, a chciałem <laughs> tylko piętnastominutowe odcinki, no ale jak to tyle, że to zajęło, to przepraszam was bardzo. I tym miłym akcentem kończę nagrywanie. Lecą wióry. Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki swe. No ale cóż, no to tym miłym akcentem właśnie kończymy nagrywanie i cześć.